22, 23, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia Bima! Co, nie wyspałem się, grałem w PUBG całą noc. PUBG, ja im jeszcze pokażę. No dawaj! Dobra, Dima, nie wymyślaj wymówek! Smajlik, jesteś najlepszy! Smajlik, dobra robota! Wiedziałam, że wygrasz! Wiesz, mała, ja zawsze wygrywam! I co, Kef, wygramy ten konkurs! Maszykarze zawsze wygrywają! Zobaczymy, nie jestem jak Dima! Zaczynamy! Raz, Raz dwa, dwa trzy, trzy, cztery, pięć, pięć sześć, sześć, siedem, osiem, osiem dziewięć, dziesięć, dziesięć jedenaście... Brawasty, nie rób tak, nie oszukuj. Tak, nie rozśmieszaj go. 13, 14, 15! Brawiasty, no dawaj. Smajlik, on i tak wygra, wierzę w niego. Dziewiętnaście. zamówiłam sobie całą masę kosmetyków, więc po treningu powinnyście przyjść do mnie. Co tu się dzieje? I co robi Nad ze Smajlikiem? No nie. Wygrazy, wybrała leży! Nad, o co chodzi? Dlaczego się przyklejasz do mojego smajlika? Nie na to pomyłka, po prostu kibicujemy browiastemu. Tak, mają konkurs gapienia się. Mhm, mm Jasne. Nie rozumiem browasty, nie masz nic lepszego do roboty niż gapienie się na kewa. Mieliśmy się spotkać po szkole. Nie no nie przeszkadza i muszę wygrać. Dziewczyny, nie ma sensu, żebyśmy spędzały tutaj czas z tymi facetami. Smajlik, spotkaj się ze mną na siłowni później. Musimy pogadać. Nad, nie słyszałaś? Siłownia! Brawiasty, nie możesz tego wygrać. Mogę. Oh, tak! Jest! Super, Tak! tak. Brawiasty, nie mogłeś potem kichnąć? Nie, no, no tak wyszło. Dziewczyny, tak mi się podobała ta konkurencja. Chyba sobie dzisiaj zagram z Artemem. Julia, a ja zagram z Patrykiem. Artem, artem, zagrajmy w gapienie się. Marusia, to ja tobą nie gram. Ty i tak wygrasz. Nat, powiedz mi prawdę, czy podkochujesz się w moim chłopaku? A może podbijasz do browastego? Dokładnie, i dlaczego przyjechałaś dziś sama, a nie tak jak my autobusem? Czy zapomniałaś, że ci liderki trzymają się razem? Diana, uspokój się, nie chcę Twojego Smajlika. Jana, ja i Smajlik kibicowaliśmy Twojemu browastemu. No, no, tak kibicowałaś, że aż go przytuliłaś. Tak, Nad, widziałam, on też położył na tobie rękę. Tak, dziewczyny. Dobra, nie będę wam się tłumaczyć. Powiem jeszcze raz. Smalik i ja po prostu kibicowaliśmy browastemu. Może zacznijmy trenować. Dziewczyny, słyszałyście jaka jest zarozumiała? Ta myśli, że jest super gwiazdą. Nie jest taka niewinna na jaką wygląda. Racja, dobra, chodźmy. Aha, więc jest o mnie zazdrosna. Uważa mnie za konkurencję. No cóż, jestem na dobrej drodze. No dobra dziewczyny, zaczynajmy. Dawajcie! Najlepsze, najlepsze! Silne! Nasze! Orły! Dawajcie! Dawajcie najlepsze, najlepsze! Silne! Nasze! Orły! widziałeś jak Diana jest zazdrosna? To wyszło i od razu krzyczała. Ale naprawdę musiałeś przytulać Nat? ty nie myślałem z kim się przytulam. Julie, Nat, Marusia, tobie kibicowałem! Widziałeś, że Jana też była zazdrosna? I to całe jej... Nat, ty też uderzasz do Browiastego? Brawiasty to dla mnie po prostu jasne. One nas kochają. Są zakochane. Tu trudno się nie zakochać. Tylko na nas popatrz. Dobra, chodźmy na siłownię, bo Diana będzie na mnie krzyczeć. O, Smiley. Nie będzie się długo denerwować. Wiecie, na następnej przerwie będziemy mieli kolejny konkurs gapienia się. Patryk, Artem cię pokona. Tak, Patryk, pokonam cię. O, Julia kibicuje swojemu Artemowi. Posłuchajcie mnie, moi drodzy. Mój Patryk i tak wygra. Tak, postaram się! Słuchajcie, może zagrajmy o coś, bo nudno tak trochę bez nagrody. Artem, ja z tobą mogę zagrać na pocałunki? Nie, nie na pocałunek. Potrzebujemy czegoś z wartością, jakieś pieniądze. ORETY Artem, jestem w szoku! Taka piękna dziewczyna! Oferuje Ci pocałunek, a ty odmawiasz. Dzięki, a my o co będziemy grać? Patryk, czego tylko chcesz? Słuchajcie, granie o coś to faktycznie może być dobry pomysł. Tak, to naprawdę dobry pomysł. Musimy zapytać innych. Wiecie co? Byłoby naprawdę fajnie, gdyby chłopaki rywalizowali z dziewczynami. Dima przestań, co zrobiła ci ta ściana? Kev daj mi piłkę, rozerwę ją! Nie Dima, nie pozwolę ci, to twoja wina, że koszykarz się pokonał. Kev nie rozumiesz, konkurs gapienia się to moja dyscyplina, zawsze wygrywam. Jak mogłem przegrać z koszykarzem i to z Majlikiem? Dima uspokój się, pokonałem w końcu Browiastego. Kev, ty wygrałeś, ale ja przegrałem. Dima nie martw się, nadal możesz się odegrać, wystarczy, że powiesz to przed Dianem i na pewno się zgodzi. Okej, okay, na następnej przerwie zasugeruję dogrywkę i tym razem na pewno wygram. No i proszę, nie denerwuj się tak. Kef, będziesz mi kibicować? No jasne, że tak. Dla ciebie wszystko. O... Diana, mogę cię prosić na słowo? Raz, dwa, trzy, cztery. O, Smilik, przyszedłeś ponad? Browasty, wracaj na swój konkurs. Dobra, dziewczyny, trenujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Co to ma być? O, idź tam po prostu, Smiley. Dalej, raz, Diana. dwa, trzy, cztery, Diana. pięć, sześć. Słuchaj, Smiley, nie widzisz? Jesteśmy zajęte, nie mam czasu. Diana, mam dla ciebie niespodziankę. Chłopaki, czy to żart? Przyszliście nas rozkojarzyć? My tu ćwiczymy. Smiley, jaką masz niespodziankę? Chcesz znowu przytulić Nat? Nat nie ma nic do tego. Naprawdę mam prezent. Oh, Smilik, dziękuję, to takie słodkie Stop, Smilik, skąd go wziąłeś? Trzymałeś go w majtkach? Kurczę, diabeł, uspokój się, nie w majtkach, tylko w szortach, pod koszulką oh, Smilik, dziękuję Browasty, a ty dla mnie coś przygotowałeś? Ja no ja się znat nie przytulałem. To dobrze, ale ja też lubię niespodzianki. Dobra, zapamiętam. Dobrze, że trening się skończył. Mam już ich trochę dość. Mhm, takie pary. Smajlik, królik jest uroczy, ale to nie wystarczy. Musisz mi kupić lunch. No dobra, chodź. Ja no ona żebym ci kupił lunch? Prowasty, jestem na diecie. Kub mi tiramisu, pannę Kottę i dużą szklankę latte. Wow, fajna dieta. Dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Tak jest. Nie, no, Patryk. No dalej, Gigi. Dawaj, Julia. No już idę, idę. Raz, dwa. 3, 4, 5, 4, 5 6, 6, 7, 7 8, 8, 9. Jana, przepraszam, nie podbijam do smajlika. Dobra, Nat, wszystko rozumiem, jasne. Stop, przestańcie. Oni grają w to jeszcze raz. Kółko wygapienia? 21, 22, 23, 24. Od Judy przegrała. No dobra, trudno. Dajcie mi minutkę. Ja bym z każdym wygrała. Teraz ty, Marusia. No dalej, Artem, dawaj. Marusia! Raz, dwa! Znowu się gapią? Chodźcie, my też zagramy. Browasty, ja zagram z tobą. <grym> Smilik, ja zagram z tobą! Chodźmy! Dajla, ja zagram z tobą, chodźmy! Piętnaście, szesnaście, szesnaście siedemnaście! Artem, przegrał! Przegrał, przegrał Art. Dawaj, Artem, idź po to! Dobra, my jesteśmy następni. A, czy liderki nie mają nic przeciwko zabawie z nami! Nie z wami. Dawaj, Diana, dasz radę. Jesteście gotowi? Tak. Raz, raz dwa, trzy. trzy! Diana się popatrzyła! Dobra, zagrajmy jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, dawajcie, liczmy. Raz, dwa, trzy! Raz, raz dwa, trzy, trzy cztery, cztery pięć, pięć, sześć, siedem. Osiem! Dziewięć! Dziesięć! Jedenaście! Dwanaście! Trzynaście! Marusia, mam go! No i co Artem, teraz mi nie uciekniesz! Tak, całuj! Art i Marusia się pocałowali! O u, u, tak u, jest! Wow. Yeah, teraz powinnaś pocałować Smajlika! Już się całowaliśmy! No dalej, pocałuj ją, nie widzieliśmy, jak się całujecie! Tak, pocałujcie się, pocałujcie! Teraz jono. Jono i browosty. Tak, teraz Jana i bruwasty. Dobra, szybko, siadajcie. Dobra, jesteście gotowi? Tak, jestem gotowa. No to na trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, Raz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pięć, siedem, pięć, osiem, dziewięć. Dziesięć! ja Jana przegrała! Tak, Jana, Jana przegrała. przegrała, tak. Wow. Całuję się z browastym. Tak, teraz musicie się pocałować. Takie były zasady. Diana i Nat, brawa! A może teraz Patryk i Didi? Oni już grali. Do pierwszego mrugnięcia! Tak, my już graliśmy! Tak, serio? Graliście? Raz, dwa, trzy! Raz, dwa, trzy! Pstryczka jej w czoło! Teraz Didi i Patryk! Didi i Patryk powinni zagrać o pocałunek! Do mrugnięcia! I gracie o pocałunek! Cicho, lepiej się skupić. Raz, dwa, trzy! Raz, dwa, trzy, trzy cztery, pięć, pięć, sześć, siedem, pięć, osiem, dziewięć, dziesięć, jed Fa... jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Czeka nas pocałunek! Tak, idziecie na randkę, jesteście parą! No całujcie się, przecież jesteście parą! Cicho, cicho, nie krzyczcie! Dość, jesteście parą, a to oznacza, że się całujecie. Pocałowałam smajlika, Jana pocałowała browastego w policzek! No, przestań, przegrałeś! No, dawaj, dawaj, ty mnie całujesz! Dobra, cicho, przestańcie krzyczeć! Teraz kolejna. Artema i Julię. Co ty wyprawiasz, Patryk? Patryk, co ty robisz? Dobra, dobra. Bądźcie cicho. No dalej, Julia. Dajesz. Dobra, zaczynajcie. Raz. Czekajcie, od nowa. Raz, dwa, trzy. Raz, raz dwa, dwa trzy, trzy, cztery, pięć, sześć. Uuu, pocałunek. Pocałuj Artema w policzek. Nie musisz. Już się całowaliśmy. To pocałujecie się jeszcze raz. Jest spokój, Gigi. A teraz artem z 10G. Tak, cisza! Koszykarze, macie coś przeciwko temu, żebym ja i Diana zagrali na pocałunek? Z Dianą? To chyba jej powinieneś zapytać! Co, Smilik? Ja i Dima na pocałunek? Dima, wiesz co? Nie boję się ciebie. No dawaj! Dobra, jak wygram, to pocałuję po francusku Dianę. A jeśli ona wygra, to możesz ty mnie pokonać. No dobra! Dimeczka, nie martw się, to ty przegrasz. Zróbmy to. No co dimeczka? Gotowy? Gotowy! Raz, 2, dwa, trzy! Raz, dwa, trzy, cztery! Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście! I co teraz będzie? O rany, na co ja się zgodziłem? Smilik, trzeba było zostać na siłowni. Dima, może znowu powalczymy? Nie, całujemy się. Brawiazys, ty nie chcę na to patrzeć. Lepiej się odwróć. Całuj, całuj. Smilik, przepraszam. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i kliknijcie na dzwoneczek. Smilik, nie jesteś zły, prawda? Diana, możesz się odegrać, kiedy chcesz. Nie Dima, to był pierwszy i ostatni raz! To chyba nie był pierwszy. Wiesz wtedy na upałem ale mnie zawiodłaś! Smilik! No dokąd idziesz?